Dzień dobry. Ze mną Maria Janyska, Zbigniew Konwiński.
Dzień dobry.
Państwo pamiętacie, podczas debaty w sprawie 500+ mówiliśmy, że to jest jedno wielkie kłamstwo, oszustwo Prawa i Sprawiedliwości. Na tym kłamstwie i tym kłamstwem PiS wygrał wybory. I to kłamstwo będziemy wciąż PiSowi do końca tej kadencji przypominać. I dziś chcieliśmy zaprezentować spot, który od dzisiaj będzie emitowany w sieci, obnażający kolejny raz kłamstwo Prawa i Sprawiedliwości, to kłamstwo i to oszustwo, którym PiS wygrał wybory. Proszę bardzo.
To jest wielkie oszustwo.
500 zł na każde dziecko.
Mieliśmy zaplanowane w budżecie już. 50 razy słyszałam, że to będzie na każde dziecko.
500 zł na każde dziecko.
Jasio jest pokrzywdzony, bo on nie dostanie tylko dlatego, że jest pierwszym dzieckiem.
Każde dziecko.
Platforma Obywatelska złożyła projekt naprawczy, ale nie został przyjęty.
Słyszałam, że jest to kilka milionów poszkodowanych rodzin, tak samo jak nasza.
Obiecali, oszukali.
Wielkie oszustwo wyborcze. To jest wielkie oszustwo.
500 zł na każde dziecko.
Mieliśmy zaplanowane w budżecie już. 50 razy słyszałam, że to będzie na każde dziecko.
500 zł na każde dziecko.
Jasio jest pokrzywdzony, bo on nie dostanie tylko dlatego, że jest pierwszym dzieckiem.
Każde dziecko.
Platforma Obywatelska złożyła projekt naprawczy, ale nie został przyjęty.
Słyszałam, że jest to kilka milionów poszkodowanych rodzin, tak samo jak nasza.
Obiecali, oszukali.
Wielkie oszustwo wyborcze.
Nie tylko Jaś i mama Jasia zostali oszukani i okłamani. Okłamano, oszukano 3 miliony dzieci i 1 800 000 rodzin. Podzielono te rodziny, być może skłócono na lata rodziny, sąsiadów, znajomych, przyjaciół i inne osoby. Szanowni Państwo, takiego kłamstwa wyborczego i takiego oszustwa jeszcze nie było. Ale kłamstwo zawsze rodzi kolejne kłamstwo i tak już będzie dalej. Wczoraj mieliśmy tego bardzo konkretny i dobitny przykład. W momencie, jak była głosowana ustawa 500+, protestowali przed Sejmem polscy przedsiębiorcy handlowi, firmy rodzinne i rodzime, które w kampanii wyborczej zostały również oszukane. Powiedziano im, że będzie wprowadzony podatek obrotowy dla wielkopowierzchniowych sklepów zagranicznych po to, aby bronić polskich kupców, polskich przedsiębiorców przed ograniczoną konkurencyjnością. Miał być wzrost konkurencyjności i poprawa bytu polskich firm. Oszukano tą grupę i wczoraj protestowali, bo to oni mają sfinansować między innymi program 500+. Kłamstwo pociąga kłamstwo. Proszę Państwa, Prawo i Sprawiedliwość okłamało wszystkich, powiedziało, że jest przygotowane do rządzenia. Nie jest. Powiedziało, że ma przygotowane wszystkie ustawy. Pokazywało słynną teczkę, a została właściwie tylko okładka. Prawo i Sprawiedliwość nie jest przygotowane do rządzenia. Na pytania, skąd weźmiecie pieniądze, komu zabierzecie, czy wystarczy, pani premier Szydło w kampanii mówiła cały czas, nikomu nie weźmiemy, starczy dla wszystkich. Oszukali.
Wykluczono jedynaków, wykluczono dzieci z lekkim stopniem niepełnosprawności po ukończeniu 16 roku życia, ale również z tego programu wykluczono rodziny wielodzietne, bo jeżeli w rodzinie są trzy osoby, trójka dzieci, jedno ma 18, drugie 19 lat, trzecie 15, to też ta rodzina jest traktowana jak rodzina z jednym dzieckiem. Jedno wielkie kłamstwo, jedno wielkie oszustwo PiSu i będziemy to wciąż PiSowi przypominać.